Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Mam tutaj zestaw takich oto zdrapek. Mam megalinię, lecą dolary, rubiny, szafiry, maxi cash, krzyżówka za trójeczkę i szybkie pięćdziesiąt, a całość tutaj mnie kosztowało pięćdziesiąt pięć złotych. A zacznę sobie właśnie tutaj od pięćdziesiąt, od szybkie pięćdziesiąt z numerem trzecim. Taka oto zdrapka. I mamy pięćdziesiąt tysięcy pięćset cztery, pięćdziesiąt złotych, pięćset złotych, stówka. No główna po raz drugi, nie ma tutaj nic. W bonusie jest sztabka i kontrolne powinny być różne. Dobra, tak jest. Więc krzyżóweczka z numerem sześćdziesiąt sześć. A tu tak D i M. Na początek te litery M, tu jest jeszcze M i dalej O oraz U, a kolejne to S i L. Tutaj. Dalej B oraz A. Tutaj, tu, tu jest jeszcze A sporo. I tu jeszcze dwa razy. A kolejne dwie to E oraz Z. Tu, tu jest E, Z, E, G oraz N. Tutaj omega tworzy się słowo i gad to jest drugie. N jeszcze tutaj, tu jest jeszcze G, a dalej W i K. W, K jest tutaj, K tutaj, tu i tu. I to chyba wszystko. Dobrze, teraz P i C. Ostatnie dwie literki to F oraz I. Tutaj I, F i I. No tak się ładnie zapowiadało. Niestety nie ma nic. No dobrze, Maxi Cash numer siedemnaście.
A wygrywa trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt dziewięć. A ja mam szesnaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt siedem jest wygrana. dziewiętnaście i jedenaście. pięćdziesiąt dziewięć jest drugie trafienie. czterdzieści trzy, trzydzieści sześć to nie ma, czterdzieści osiem, trzydzieści pięć, trzecia wygrana. czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści osiem i dwadzieścia sześć, kolejna, to już czwarta. pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt jeden, piętnaście i siedemnaście. Dobrze, tutaj tak, pięćdziesiąt siedem dyszka, pięćdziesiąt dziewięć dycha, trzydzieści pięć oraz dwadzieścia sześć. Jest czterdzieści złotych i tyle można. Gdzie te kontrolne? F F. Bo plik daje czterdzieści złotych, więc można ją zbierać bez pliku. Też cztery dyszki. No to fajnie, już coś jest. Kolejna to rubiny szafiry z numerem dwadzieścia cztery. Już dawno nie drapałam tej zdrapki. A wygrywa pięćdziesiąt cztery, dwanaście, czterdzieści jeden, jedenaście i siedemnaście. A ja zaczynam od skrzyni, która mnoży. trzydzieści osiem. Szkoda, że tylko razy dwa, ale no zawsze coś. dwadzieścia dziewięć nie ma. osiemnaście też nie. pięćdziesiąt pięć blisko. <clears throat> Przepraszam. pięćdziesiąt trzy też blisko. czterdzieści osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt siedem. Co tylko ta skrzynia na pierwszym miejscu. No daj coś jeszcze zdrapką. No niestety. dziewiętnaście na końcu. A pod skrzynią jest dwadzieścia pięć razy dwa, czyli pięćdziesiąt złotych tutaj wpada. P i P i to się zgadza. Super. Super, skrzynia się znalazła. Bardzo fajnie. No to dalej lecą dolary. Numer dwadzieścia trzy. Też dawno nie drapana. trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, jedenaście i czterdzieści sześć. <clears throat> Zaczynam od pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem nie ma, dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt jeden, szesnaście, czterdzieści osiem blisko, trzydzieści sześć też blisko, piętnaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. No ta już zdrapka nie chciała tutaj się pobawić. <clears throat> I ostatnia zdrapka Megalinie. I mam z numerem siódmym żółw i flaming. A tutaj pięknie wszystkie trzy są w jednym miejscu. Tutaj jeszcze żółw, żółw i tutaj żółwie. Ostatni żółw. No dobrze, teraz klapki oraz biedronka. Tutaj widzę klapeczki i biedronka. Klapki, biedronka, tutaj nic i tutaj nic. Kokos i tęcza. No kokos jest. Mm, dobra, tutaj jest drugi kokos, a tęczy nie ma, nie widzę. Korona i podkowa. To tu i tu. Korona. I tu na dole dwa razy podkowa. A kolejne dwa symbole to ananas i winogrono. Więc ananas się znalazł u góry i tutaj, tutaj winogrono, ananas, tutaj. Dobra, trochę było tych symboli, no i fajnie. Łódź i kłódka. Tutaj w jednej linii. Kłódka tu też w jednej. Łódź, kłódka.
Tu nie ma i tutaj też nie widzę. A dalej mam foto i sakwa. Oj, to chyba tych symboli to nie widziałam, chociaż sakwa jest. Foto nie ma. Dobra, no to arbuz i rower. Bo arbuza też nie było. Rower jest tutaj. Dokładnie. Prezent i liść. To liść jest, liść. Tu nic, tu jest liść, liść i tutaj prezent z liściem. No to szminka i dzwon. <clears throat> Tutaj szminka i więcej nie ma. Pierścionek i motyl. Motyl, motyl, pierścionek i w ostatnim pierścionek i motyl. A kolejne dwa symbole, popcorn i lody. Coś było? Tak, lody są. Tutaj i tu. I jeszcze jedne. Popcornu nie ma. Teraz cytryna i moneta. Moneta, tutaj cytryna. Tu i wszystko. Ostatnie dwa symbole są to kości oraz gwiazda. Ale mnie zrobili tutaj balona. Kości są, gwiazdy nie ma. W bonusie była świnka. No dobrze, ale i tak nie tak źle. Na pięćdziesiąt pięć złotych tutaj te zdrapki przegrane. Mam dwie z wygraną. Rubiny, szafiry dają skrzynię, a Maxi Cash czterdzieści złotych, więc dziewięćdziesiąt złotych na pięćdziesiąt pięć, tak? Tak, tak tyle było wkładu. Z plusem dziś kończę i tak to jest z tymi zdrapkami. Raz na minus, raz na plus. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie oczywiście i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!